Czy ja palę? Pani kierowniczko, ja palę przez cały czas.
Aplikacja?
Nie.
Wszystko?
Tak, i płatność blikiem. Chcieliśmy spytać, jak się sprzedają jednorazówki generalnie.
No u nas bardzo się sprzedają. Nie wiem, co mam więcej powiedzieć. No codziennie praktycznie po 50, jak nie więcej. I są klienci, którzy przychodzą dzień w dzień i kupują. Codziennie.
Schodzi dobrze towar.
Czyli te jednorazówki, e-papierosy rzeczywiście je ludzie kupują, tak?
Kupują, tak, bardzo często. Bardzo często zamawiamy, tak jak teraz przyjechała dostawa.
To głównie ludzie młodzi kupują?
Młodzi, młodzi. No ale zdarzają się takie czterdziestki też.
No, tylko pełnoletnie, u nas pełnoletnie, bo bez dowodu oczywiście nie sprzedajemy. Tak, nie wiem jak tam dalej, nie?
Chcą tego zakazać sprzedaży. Co pani sądzi?
Ale zakazać młodzieży, czy...
W ogóle sprzedaży.
Nie mam zdania, no skoro są szkodliwe, tak jak mówią, no to czemu nie?
Że wiem, co to jest, ale generalnie no ja się wstrzymuję.
Jest to środek nadużywany przede wszystkim przez osoby małoletnie, nawet nieletnie. A że pracuję w oświacie, to wiem, jaki to jest problem duży. I tak, jestem jak najbardziej za zakazem.
To na pewno jest trucizna, więc młodzież jak najbardziej nie powinna mieć do tego dostępu.
Czym one się różnią? Co w nich jest?
No to tutaj powiem panu szczerze, że chodzi jedynie pewnie tylko o smak, bo bardzo dużo schodzi mi 0% tytoniu, tak? Zeróweczki, tak jak mamy. Chodzi o sam smak tylko palenia.
No są smaki, jest duży wybór, no i mówię przede wszystkim to, że są dobre i nie śmierdzą. Nie śmierdzą. No.
Wiemy, że zwiększony dostęp sprawia, że osoby będą sięgać częściej, bo jest to łatwiejsze dla nich. W krajach północy, kiedy alkohol jest sprzedawany tylko w sklepach państwowych, w określonych porach roku, inaczej, w określonych porach dnia. Owszem, mamy tam wyższy współczynnik, jeżeli chodzi o problemy z alkoholem, natomiast generalnie wpływa to na mniejszy dostęp.
No na mnie to nie wpływa w żaden sposób, nie? No nie, na nikogo z moich znajomych też nie, także no ciężko mi się wypowiedzieć, nie znam się też zbytnio na tym, także nie wiem. Nie, naprawdę ciężko mi stwierdzić, czy to jest dobre, czy to jest złe.
Teoretycznie ludzie mają wybór, ale słyszałem, że nie jest to za zdrowe.
No właśnie, ale to porozmawiajmy o tym wyborze. Czy powinien być taki odgórny zakaz, czy jednak powinno być, że jeżeli, no bo to jest jakby wiadomo, do 18 roku życia, czy ja sobie sam decyduję, czy chcę, czy nie chcę?
No koniec końców jednak powinien być wybór.
Powinny może być dostępne i co kto lubi na zasadzie. Albo ktoś kupi, albo ktoś nie kupi.
Czyli jest pani jakby za wolnością, po prostu osoba pełnoletnia decyduje coś.
Tak. No, na to by wyglądało i na to by wychodziło, że to tak powinno być, tak powinno funkcjonować.
Myślę, że e-papierosy, tak samo jak jednorazówki, nie ma na ten temat wystarczających badań, żeby stwierdzić, jakie związki dokładnie są szkodliwe, czy nie. Jeśli chodzi o porównanie ze zwykłymi papierosami, to mówią, że temperatura przy spalaniu tytoniu jest większa, dlatego wydzielają się więcej związków rakotwórczych się wydziela. Tutaj tego nie ma przy jednorazówkach, ale znowu są inne związki. <laughs> Dlatego no, zakazy, tak, są od tego, żeby nas uchronić przed czymś, co jest niebezpieczne.